Attesa finita per la prima partita di una manifestazione che raggiunge un traguardo importante nella sua storia, festeggiato per l'occasione da una formula diversa dalle precedenti.
Halo, halo, siemanko, witam serdecznie na kolejnej transmisji, na kolejnym gameplayu z eFootball PES 2021 na dodatkach, na modach Virtuared
Nell'anno del suo 60° anniversario, infatti, questo torneo potrà davvero definirsi europeo, grazie a un'edizione itinerante che sostituisce il formato del singolo paese organizzatore.
V8.4 oraz Ultimate Master League 2024.
12 saranno le città ospitanti, dalla Spagna alla Russia, dall'Irlanda all'Azerbaigian.
Do tego jeszcze modyfikacja pod Euro 2024.
Ed è in queste 12 città che i sogni e le speranze di 24 paesi coltivati nell'arco dei precedenti 4 anni daranno vita a un mese di calcio fatto di passione e adrenalina.
Także troszeczkę tych modyfikacji tutaj jest. Przelecimy sobie gameplay. No, zagramy sobie mecz Euro.
Allacciate le cinture, l'otto volante del grande calcio europeo inizia il suo primo giro di emozioni.
Polska kontra Austria. To już w piątek.
Il modo in cui sono state progettate le gradinate del Signal Iduna Park ha l'effetto di intimidire la squadra ospite, qualunque essa sia. Ottima esecuzione ed ecco che arriva la replica.
Hymny odśpiewane, odegrane. W poprzednim materiale, który udostępniłem z PSA na YouTubie, to był mecz Polska-Holandia.
Eccoci qui Luca per cominciare una nuova avventura. Prima partita di un torneo da cui ci aspettiamo grandi emozioni. Sì Fabio, è vero, e non vedo l'ora che la competizione entri nel vivo.
I udało się przewidzieć w tamtym meczu wynik prawdziwego, realnego meczu.
È uno dei principali eventi sportivi dell'anno e tutti gli appassionati di calcio attendevano tanto.
Było 2-1 w tamtym materiale i 2-1 dla Holandii było w trakcie Euro.
C'è grande entusiasmo in tutta Europa e l'idea che la nazione organizzatrice non sia una sola ha reso questo sentimento molto più diffuso.
Zobaczymy, czy tutaj się uda podobnie. Stadion w Dortmundzie wypełniony po brzegi, także będziemy tutaj pykać.
Speriamo che anche i ragazzi in campo ci regalino la stessa dedizione.
Nie jest to full modyfikacja PSA 21 złączony z Euro 24. Tak widać, no piłka nie jest Euro 24, już mi się nie chciało osobno tej piłki wrzucać.
Tutti concentrati e la partita ha inizio.
Do tego składy nie są aktualne, na przykład mamy Matiego Casha, dopiero z innej modyfikacji mogę, która dopiero wyjdzie z Ultimate Master League i Virtuared, gdzie to Euro będzie już takie w pełni kompletne.
Una domanda al volo, Luca. Qual è il giocatore chiave di questa partita? Robert Lewandowski. In una partita come quella di oggi sarà determinante la prestazione dell'attaccante per il risultato della squadra. Certo, lui dà il meglio quando viene servito in profondità con palloni filtranti.
No ale to dopiero gdzieś w połowie czerwca chyba ma się wydarzyć, także no do tego czasu to już praktycznie w połowie, znaczy pod koniec czerwca, także no
Se i compagni sapranno rifornirlo in questo modo, potrebbe davvero essere l'uomo partita. Cerca la soluzione aerea. Traversa! Non è riuscito a metterla dentro. Davvero ottima l'azione sulla fascia laterale e grande l'occasione che sono riusciti a creare.
Euro już będzie praktycznie na finiszu wtedy.
È chiaro che la difesa doveva fare di più, non si può lasciare crossare con tanta facilità.
Dobra, mieliśmy tutaj całkiem ciekawą sytuację. Uderzenie w poprzeczkę Frankowskiego. Także no nie mamy tutaj takiego zawodnika jak Buksy czy Urbańskiego.
Schlager.
No i to jest w zasadzie taki pierwszy materiał gameplayowy z PES-a 21, który tutaj w którym postanowiłem tutaj dodać swój komentarz.
Alaba. Schlager.
Też nie będę jakoś tutaj dużo komentował w tym spotkaniu, żeby po prostu się skupić i zagrać jak najlepsze spotkanie.
Alaba.
Mam nadzieję, że to nie będzie jakieś nudne 0-0.
Ha la possibilità di andare verso la porta.
No dobra, lecimy tutaj.
Davidovic. La difesa spezza questa azione personale molto pericolosa.
No, miała być kontra, ale chyba ewidentnie nie pykło. Mam jeszcze tutaj mod na sam gameplay.
La appoggia sulla fascia.
Także troszeczkę tej modyfikacji do PES-a 21 tutaj mam.
Ottima pressione la sua. Palla recuperata. Cercano l'azione veloce.
To jest po prostu mod, który poprawia fizykę gry całkowicie w porównaniu do
La Polonia sta spingendo molto in avanti da subito.
PES-a 21 takiego standardowego bez modyfikacji, no to to jest spora różnica.
Palla che va a finire in calcio d'angolo. La allontana deciso.
A była okazja, jeszcze Zalewski, ale nad bramką.
Occhio al tiro. Fuori di poco, sfortunati qui.
Bliziutko.
È uno che non si fa mai pregare quando si tratta di tirare in porta.
Chociaż ja wiem, czy tak bliziutko.
Se c'è spazio a sufficienza però fa bene a provarci.
Troszeczkę ta piłka no nie było jakoś tak strasznie przestrzelone, ale postraszyliśmy tutaj bramkarza Austriaków. Kibice zaczynają śpiewać na trybunach. A i Lewandowski.
Recuperano il possesso del pallone.
Ciekawe, czy Lewandowski zagra w ogóle
L'Austria sta tenendo alti entrambi i terzini.
w meczu przeciwko Austrii.
Vogliono aumentare le spunte sulle fasce, limitando l'avanzata degli esterni avversari.
Ponoć wrócił już do treningów.
E per farlo li pressano alti, in modo da bloccare la loro azione proprio sul nascere.
Wszyscy pokładają nadzieję w tym meczu właśnie z Austriakami, że Polacy będą w stanie coś w tym meczu osiągnąć.
Esatto, bravo. Cercano di costringerli ad abbassarsi il più possibile, con il risultato di limitare i cross e i rifornimenti agli attaccanti avversari.
No, jak chcemy jeszcze myśleć o wyjściu z grupy, nawet z tego trzeciego miejsca, no to Polacy muszą po prostu wygrać chociaż jeden mecz.
Cerca l'uomo là davanti. La gioca sulla destra.
To będzie na pewno ciężkie. Może teraz Zalewski, ale mnie tutaj zablokował obrońca.
Cerca lo spunto. E il punteggio è ancora inchiodato sullo 0-0.
Austriacy zepchnięci do defensywy, ale też taką postawę tutaj defensywną przyjęli.
Schlager.
Więc ja tutaj bardziej ofensywnie zdecydowałem się wybrać taki wariant. Po czym to można zauważyć, u dołu koło paska imienia zawodnika jest takie
In profondità verso un compagno.
U Austriaków jest taki niebieski wskaźnik, niebieski pasek. On pokazuje, że drużyna jest bardziej nastawiona na grę w defensywie. Jak jest biały, to jest, że tak neutralnie. U mnie jest na przykład czerwony.
E perde il duello fisico con l'avversario.
I to już jest takie ofensywne. Można dać jeszcze taki bardziej czerwony kolor. Można ten, co jest teraz, nazwać różowym, a następny już jest taki bardziej czerwony. To już taka ultra ultra atak jest, nie?
Opta per il lancio lungo. Allontana la minaccia.
Już całym zespołem po prostu się atakuje. Ale rzadko tego używam, ponieważ w defensywie potem jest problem przy kontratakach. Może teraz wrzutka i tutaj Zalewski.
La mette al centro. Si fa trovare pronto e allontana il pallone.
Znowu bliziutko piłki. Chyba jeszcze raz tutaj lewą stroną, prawą stroną spróbujemy przeprowadzić atak.
Passaggio sulla destra. Prova il controllo.
Jest okazja, Zieliński, ale broni tutaj bramkarz.
Splendida reazione del portiere.
Słaby ten strzał był.
Ha messo alla prova il portiere.
Una parata eccezionale. Ha avuto un riflesso felino che in pochi si aspettavano, forse nemmeno i suoi compagni.
Austriacy tutaj zbyt głęboko się cofnęli, więc postaramy się to jakoś wykorzystać. Rzutka, aj, prosto w rękawice bramkarza. Poziom, na którym gram, bo tego nigdy nie ujawniałem w trakcie właśnie takich meczów gameplayowych, czysto gameplayowych, na transmisjach z kariery zawodnika, czy tam ogólnie, no to ujawniałem, no to zawsze gram na legendarnym poziomie.
Pallone lungo in verticale. Ben fatto, è intervenuto quando c'era bisogno di lui.
Jest jeszcze poziom superstar?
Zielinski riceve in posizione interessante.
Nie, jest poziom legend,
È ben posizionato. Ecco il tiro!
ale teraz okazja.
Grande giocata al volo.
Także to jest tak jakby superstar, ten poziom, no ja mam spolszczoną wersję gry, no to to jest legendarny, czyli drugi najtrudniejszy poziom trudności.
L'impatto sulla palla è stato perfetto, con la giusta potenza. Ma il tiro non era ben direzionato.
Jest jeszcze poziom legenda, który można odblokować po 5 zwycięstwach na poziomie legendarnym.
Schlager.
No ale ta legenda jest zdecydowanie dla mnie za trudna, no i też jest za nudna, no bo
Punteggio è immutato, 0-0. Schlager.
boty nie popełniają praktycznie żadnych błędów.
Sicuri in fase di palleggio.
No i często też wyniki się kończą 0-0, albo po prostu dostaję totalny łomot.
È il dribbling di creare pericolo.
No a w karierze zawodnika jak gram, no to tam gram tylko jednym piłkarzem, także tam to już w ogóle ten poziom trudności Legend się nie nadaje, bo praktycznie w każdym meczu jest 0-0.
Può crossare in area. Effettua il cross. Pallone difensivo.
Dlatego gram na legendarnym, no i zresztą legendarny to jest taki poziom idealny pod moje umiejętności.
Alaba.
Chociaż no patrząc po moim materiałach na gameplayowy na YouTubie z PES-a 21, no to tam prawie każdy mecz przegrywałem na trybie legendarnym. No ale jakoś ten poziom jest najbardziej taki zbliżony do moich możliwości. No dobra, mniejsza z tym o poziomie trudności. Szkoda, na razie 0-0 była jedna taka, no może nawet dwie takie niezłe sytuacje, które się nie udało wykorzystać.
Ed ecco che arriva il fischio che decreta la fine del primo tempo. I 22 in campo si dirigono verso il tunnel che porta negli spogliatoi. Prima parte di gara senza reti, si ripartirà dallo stesso risultato con cui è iniziata la partita.
Wojtek Szczęsny na razie bez
La difesa fino a qui è stata perfetta, non ha praticamente consentito mai agli attaccanti di giocare.
pracy. Oddaliśmy 4 strzały, dwa strzały w światło bramki.
Stanno facendo davvero molto bene.
Austriacy na razie nic nie zrobili, ale w szczęście utrzymywali się przy piłce.
Primo tempo sullo 0-0 e dunque tutto è ancora possibile.
No może w drugiej połowie będzie ciekawiej. Także w drugiej połowie się tutaj bardziej skupimy na tym meczu.
Il secondo tempo è cominciato.
La Polonia ha fatto la partita, ha avuto più occasioni, sta affrontando la gara nel modo giusto.
O, jak widać, Austriacy przeszli do trybu ofensywnego, podobnie jak ja.
Certo, se la situazione di parità non si sblocca potrebbe anche iniziare ad innervosirsi e a perdere la concentrazione. Deve continuare a spingere e portarsi subito in vantaggio.
Widać, że Austriacy będą chcieli wygrać to spotkanie. Przetrzymali nawałnicę no, w pierwszej połowie.
Il direttore di gara interrompe l'azione, si ripartirà con un calcio da fermo.
No i mamy faul. No niestety bardzo blisko
Qui l'alternativa era lasciarlo passare e fare quello che voleva.
pola karnego, bardzo blisko bramki, a tutaj niestety w tej grze,
Hanno dovuto prendere una decisione rapida e ora subiscono le conseguenze.
Il direttore di gara è stato clemente, ma secondo me gli sta dicendo: questo è l'ultimo, amico mio.
nawet po tych modyfikacjach gameplayowych, no poziom to rzuty wolne są strasznie zabójcze. Także może być z tego gol.
Ci prova!
La Polonia se l'è cavata stavolta, ma non devono concedere troppe punizioni da quella posizione.
Ale udało się odbić tą piłkę od muru. No i Szczęsny pierwsza interwencja w tym spotkaniu. Oj, oj, oj. Ale błąd teraz.
Ecco un'occasione di contropiede. Contrasto irregolare e dunque calcio di punizione.
O, tu będzie karteczka. Bednarek.
Arriva il direttore di gara, vediamo cosa decidere.
Na szczęście tylko żółta kartka.
Scatta la munizione, prevedibile.
No ale taki po prostu jakby to uznać, no miał być to ślizg w piłkę, no. Nie mogę powiedzieć, że to taki niepotrzebny ślizg, bo jednak zablokowałem tutaj szansę na rozwinięcie się akcji. No i niestety
Fantastico! Ed è il capitano a fare la magia.
1-0 dla Austriaków.
Un colpo di genio. Ci ricorderemo questo gol a lungo.
Alaba. Bardzo dobre uderzenie z rzutu wolnego.
Tecnicamente perfetto, non c'è che dire, ha messo la palla esattamente dove voleva.
Szczęsny jeszcze tam próbował, ale nie sięgnął tej piłki na tyle, żeby ją po prostu wybić.
Odbił tą piłkę, ale no nie był w stanie jej wyciągnąć. A tam zawodnik z numerem 6 nie podskoczył w murze i akurat nad jego głową ta piłka przeleciała. No szkoda. No ale będziemy teraz próbować jakoś się odgryźć.
E il risultato si sblocca 1-0.
Znowu do defensywy przechodzi tutaj Austria.
Sembra che il tè negli spogliatoi gli abbia fatto bene.
Będą teraz się starali bronić tego wyniku, ale tutaj piłeczka od Zalewskiego.
Tentativo di allungare il gioco. I due qui non si sono capiti e l'azione così è sfumata.
Niestety niedokładne podanie i nic z tego nie wyszło.
Alaba. Questa volta potrebbe essere di fatale.
Lewandowski przejmuje piłkę. Lewandowski!
E passa.
Może będzie szansa na gola, ale nie.
Il portiere dice di no.
Już mnie tam doganiał obrońca.
Rinega la gioia del gol, che parata!
Il portiere ha risposto presente quando c'era bisogno di lui. Intervento pregevole.
Już mnie tam obrońca doganiał i nie dało się inaczej tego rozegrać. Też nie było nikogo do pomocy. Może teraz Bednarek z głowy, bliziutko, ale obok bramki.
Prova la conclusione. Completamente fuori misura.
No, jednak tak sporo od tej bramki. Ujęcia kamery telewizyjnej wydawało się to trochę bliżej. Ale na powtórce już inaczej to wyglądało.
Zelinski.
Jest Ślisz. Zalewski.
Una buona palla, spazio per cercare il varco.
Jest Kiwior. Ale wyczyszczony.
Ottima pressione la sua.
Mamy rzut rożny.
Palla recuperata.
Kolejny rzut rożny. Dobra, no spróbujemy tutaj może na wbiegnięcie. Może się uda.
Colpo di testa.
No i nie ma.
Una buona iniziativa, ma non è bastato.
Ta piłka miała trochę bardziej dojść do tej bramki, ale nie dość, że troszeczkę odchodząca wyszła piłka z tej... Troszeczkę odchodząca ta piłka była. To jeszcze no tak bardziej przed, na bliższy słupek, aniżeli gdzieś tam w środek bramki.
Sembrava che stessero per concretizzare un'azione iniziata bene, dovranno riprovarci.
Austriacy się teraz cofnęli totalnie do defensywy, ale tutaj fatalne przyjęcie.
Ci mette il fisico e conquista il pallone.
No i z kontratakiem będzie ruszać ekipa Austriaków, Sabitzer.
Riceve un pallone interessante. Schlager
Dobra, udało się przejąć. Lewandowski, od razu do niego piłka, ale nic z tego.
fa avanzare l'azione con il lancio lungo.
Tym razem się już nie udało tak przejąć jak kilka chwil wcześniej, ale teraz złe podanie.
Ecco Lewandowski.
No i fatalne podanie lewego.
Ed ecco un'altra rimessa laterale.
Dobra, do zmiany na razie nie dojdzie. Zresztą za bardzo nie mam tutaj kogo zmieniać. Tak mówię, składy nie są aktualne. W większości tak, ale jednak nie są aktualne co do powołań, jakie są na Euro.
Schlager
Oczywiście myślę, że jak już będą rozlosowane fazy ćwierćfinałowe, to
La chiave del match è da ricercare nel possesso palla. Stanno concedendo troppo da quel punto di vista.
faza pucharowa, no to więcej tych meczów tam zrobię. Na razie tylko reprezentacji Polski.
decide di cambiare gioco. Sulla destra. Zielinski scatta verso il pallone.
No może teraz mamy znowu okazję.
Sulla fascia, è libero. Riceve la palla.
Bieliński. A niestety, on się zawahał przy podaniu.
Ottimo disimpegno, fondamentale.
Austriacy totalnie się tutaj zamknęli.
Decide di sfruttare la fascia. La appoggia sulla fascia.
Co by tutaj wymyśleć? No kurde, za bardzo nie ma co zrobić.
C'è l'opportunità per il contropiede.
To już taki ultra ofensyw chyba trzeba dać i mieć nadzieję, że damy radę tutaj chociaż wyrównujący wynik zdobyć.
Manca solo un quarto d'ora alla fine.
Wyrównującą bramkę.
Decidono di giocarla all'indietro. Ottimo il fraseggio. Riceve il passaggio.
La difesa adesso sta lavorando un po' meglio.
Dobra, idziemy z kontrą, ale znowu zawodnik z numerem 13.
E qui prende chiaramente l'avversario, dunque punizione.
Problemy z przyjęciem.
Non finisce sul referto per il momento, l'arbitro decide di calmarlo con un discorsetto.
A tutaj mieliśmy faul, także rzut wolny. Kiwior to był. Numerek 14. Jedną połowę mam ustawioną na 12 minut, a ona tak trwa, tak szczerze mówiąc, 10 minut. Do 10 minut.
La appoggia sulla fascia.
Dobra, mamy jeszcze Zalewskiego, może teraz.
Grande movimento nello spazio. Passaggio intercettato.
Może powinienem tutaj spróbować wrzutki, nie wiem.
Spazza il pallone senza fronzoli.
Teraz to już się nic nie dowiem.
Brutto intervento, fuori tempo, calcio di punizione.
Bednarek fauluje. Tutaj no głupi faul w tej sytuacji.
E qui gli è andata bene, poteva essere punito con il cartellino.
Kopnął zawodnika, kopnął rywala w nogę.
È già stato ammonito, ma continua a giocare nello stesso modo. Non mi sembra la cosa più furba da fare.
Zaraz to zobaczymy. No, czy ja wiem, no sędzia uznał, że to jest faul, no. Także no niech tak będzie. Nie będę się sprzeczał. Ale teraz Arnautowicz broni Szczęsny.
Occhio, parata di Szczesny. Vicinissimi al gol del 2-0.
Grazie a lui la sua squadra è ancora In partita. Grande parata questa.
Wybronił to Wojtek. Rzutka.
Allontana deciso.
Stanno cercando chiaramente di farne un altro.
I lecimy z kontrą.
Con insistenza, Fabio.
A, tylko że tu za bardzo nie ma kto do tej kontry wychodzić. Jest Zalewski.
Una buona fase offensiva è la miglior difesa.
Ale tutaj trzeba troszeczkę więcej pomocy. To nie jest tak jak w FIFA na szybkiego zawodnika i biegniemy.
Spingendo così tengono il fulcro del gioco lontano dalla loro area di rigore.
Tutaj niestety trzeba troszeczkę pokombinować. Może teraz Dawidowicz. No już on jest w ofensywie nawet, no bo już mamy ultra ofensyw taktykę, także narażamy się na te kontrataki.
La mette in avanti. Qui può partire il contropiede. Schlager se ne va.
Ale Bednarek tutaj na posterunku.
La difesa deve interpretare questa azione come un campanello d'allarme ed evitare che succeda di nuovo, tenendo alta la concentrazione.
Dobra, przedarł się Kiwior, ale Zieliński, no niestety. Ta piłka odskoczyła. Nie wykorzystaliśmy sytuacji z pierwszej połowy i teraz na tym cierpimy.
È fuori gioco per lui.
Spalony Arnautowicza. Bednarek tam, no taki niewielki, no ale i tak Bednarek miał szybsze dojście do piłki, także i tak Arnautowicz by tej piłki nie przejął. To już w zasadzie ostatnia akcja tego spotkania.
Questi sono gli ultimi minuti di gioco, non devono sprecare tempo in questo possesso palla.
O jest.
Lungo passaggio in avanti.
No zamknęli się tutaj w obronie totalnie.
Zielinski.
3 minuty sędzia doliczył.
Davidovic.
Dawidowicz, nie ma tutaj faulu. Niestety. Także nie będzie okazji strzelić tutaj już gola wyrównującego.
Occasione per il contropiede. Prova a scavalcare avversari con una palla lunga.
No i niestety porażka 0-1.
Eccolo il triplice fischio. Il fischio che determina la fine della gara.
No mam nadzieję, że ten wynik się nie sprawdzi w piątkowe popołudnie i będzie całkiem inny niż tutaj w tym meczu.
C'è grande delusione e anche un po' di sorpresa per questa sconfitta. Io credo che si aspettassero di partire diversamente. Eccoci qua Luca. Allora, qual è la tua opinione sulla gara?
Mecz no nie był jakiś super ultra ciekawy, nie był jakiś dobry,
Perdere la prima partita complica tantissimo le cose. Adesso devono assolutamente vincere la prossima partita per rientrare in corsa.
ale też najgorzej nie było. 7 strzałów oddaliśmy w trakcie tego spotkania.
Solo pochi secondi ancora di collegamento. Grazie Luca per il tuo prezioso contributo.
Austriacy oddali 3, no ale Austriacy wykorzystali jedyną swoją sytuację z rzutu wolnego.
È stato un onore, come sempre.
No i wygrali to spotkanie. A my słyszymy się zapewne już na meczu z Austrią. Z Francją, przepraszam.